Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imieniu wszystkich kapłanów posługujących w naszym mieście, Łukowie, chcemy złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt Zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Życzymy Wam, moi drodzy, abyście nie bali się wierzyć, abyście nie bali uwierzyć się w to, że pogodzisz się ze swoją żoną, ze swoim mężem, abyście nie bali uwierzyć się, że w waszych rodzinach zapanuje pokój, miłość, radość, że znajdziesz nić porozumienia ze swoim dzieckiem, nastolatkiem, ze swoimi rodzicami. Życzymy Wam, abyście nie bali się uwierzyć, że znajdziecie dobrą pracę, której poszukujecie, a w tej, w której są problemy, chociażby między relacją człowieka z człowiekiem, że ulegną one poprawie. Życzymy Wam, abyście nie bali się uwierzyć, że napiszecie dobrze egzamin maturalny, że poprawicie te oceny w szkole, które nie są najlepsze. Życzymy Wam, abyście nie bali się uwierzyć, że to wszystko jest możliwe, bo przecież święta wielkanocne pokazują nam, że to, co wydaje nam się nierealne, jest możliwe z Jezusem Chrystusem, bo przecież On zmartwychwstał, pokonał śmierć i dał nam życie wieczne. Życzymy Wam, abyście odkrywali zmartwychwstałego Jezusa, który daje siłę do spełnienia tego, co po ludzku jest niemożliwe. Na każdy dzień niech Pan Bóg Wam błogosławi. Szczęść Boże.